Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na nowym odcinku. Słuchajcie, jest przepiękna pogoda, żal jej nie wykorzystać. Naprawdę, co kogo nie włączę na internecie, to po prostu każdy się zachwyca, że tak mu brakowało tych promieni słońca i mam dokładnie to samo odczucie. Jak słońce świeci, to czuję, że żyję. I jakiś czas temu wpadłam na pomysł, żeby stworzyć taki odcinek, gdzie robię fryzury z TikToka naszym koniom. Wybrałam 3 różne fryzury dla trzech naszych różnych koni, także myślę, że w miarę dopasuje do każdego z nich, do charakteru tę stylizację fryzurkową. Zaczniemy sobie od Kamy, która tutaj stoi, ze względu na to, że ona ma dzisiaj trening, więc najpierw Kama, później zobaczymy, kto będzie następny. Nie wiem, ile czasu nam na to zejdzie, bo słuchajcie, zdradzę wam taką małą tajemnicę, że wczoraj już próbowałam to zrobić na zorzy i po prostu mi nie wyszło. Okazało się, że wybrałam konia z takimi włosami, co miało znaczenie, jeśli chodzi o tą fryzurę według mnie. Nie dałam rady, no i niestety byłam trochę zła, ale to nic. Na szczęście dzisiaj pogoda również dopisuje, także zrobimy to po prostu dzisiaj i zaczniemy od Kamy. Mam nadzieję, że to, co wybrałam dla Kamy, również się u niej uda, bo ona nie ma aż tak gęstych włosów. Mało tego, nie dość, że nie ma gęstych włosów, to jakiś czas temu miała problemy z włosami. Miała leczoną tutaj taką grzybica jej wyszła w włosach. Już to w sumie jest za nami, no ale widzicie, tutaj wszędzie są takie brzydkie końce. Ale to nic, spróbujemy, Kama. Będziesz ładna na trening, co? Halo? Dobrze? Dobrze. Oczywiście w pierwszej kolejności bierzemy się za wyczyszczenie Kamy. Spójrzcie to. Chodziła cały dzień i wygląda właśnie tak. Także najpierw zaczniemy ją czyścić. Rozczeszę porządnie grzywę i bierzemy się do roboty. No, więc zaczynamy od czyszczenia. No dobrze, spójrzmy z tej strony. Kama jest wyczyszczona, wyczesana. Jak widać, wygląda jak koń. <laughs> Normalnie. Ja przenoszę się na tryb GoPro i zaczynamy pleść tę naszą fryzurkę. Powiem wam szczerze, że nie robiłam jeszcze nigdy takiej fryzury. Ogólnie nie specjalizuję się za bardzo w końskich fryzurach. Nie mam z tym kompletnie doświadczenia, rzadko kiedy robiłam fryzury koniom. Także jeśli macie jakieś tipy, jeśli coś bym robiła źle, to śmiało piszcie w komentarzach. To chętnie posłucham, bo chciałabym częściej robić takie fryzurki, żeby wyglądali tak, no, ładniej. Dobra, jedziemy z tym. No dobrze, witam was już na GoPro. I lecimy z tym. Przeczeszemy sobie grzywę jeszcze raz. Patrzcie, nie wiem, czy to widać. Kama ma siwe włosy. <laughs> No jestem ciekawa, co jak nie wyjdzie ta fryzura, to spróbujemy inną, no bo wiadomo, że muszę sprawdzić, jak to jest z tymi jej włosami, bo nie ma zbyt gęstych niestety. Ale po prostu te wydanie mnie ciekawi u niej. Dobra, mam tutaj gumki, które są z kalendarza adwentowego, więc mają swoje zastosowanie właśnie. No i w sumie ten nabłyszczacz również ma zastosowanie, bo dzisiaj korzystamy z dwóch rzeczy z kalendarza. Uszykuję sobie te gumeczki, żeby mieć pod ręką.
O, kilka. I lecimy z tym. Okej. O, nie bój się. Zaczynamy od plecenia warkoczyka. Dobra, coś takiego. Teraz ten warkocz przekładamy sobie w ten sposób. O. I tworzymy taki koreczek. Muszę trochę oszukać u niej objętość, więc zostawię takie o. I to używam do następnego warkocza. Czyli nam się tak poukrywa. Ta gumka na szczęście. Dobra, mam pomysł jeszcze jeden. No kurde, kama. <laughs> Nie jest jakoś perfekcyjnie, jak na pierwszy raz. No ludzie, nie jest perfekcyjnie, ale mi się podoba. Myślę, że zrobimy jeszcze coś na ogonie. Skoro grzywę ma tak lichą, to ogon ma porządny. To zrobimy jeszcze warkocza na ogonku. <laughs> Mikołaj wiedział, kiedy się zjawić, bo akurat skończyłam. <laughs>
Zawsze w idealnym momencie. Co, skończyłaś, tak?
No, i co sądzisz?
Czyli ja jestem takim punktem kulminacyjnym tego odcinka.
<laughs>
No, powiem ci, że ogon mi się bardzo podoba.
Reiningowy taki, nie?
No.
<laughs>
Skończyłaś, ja cię kręcę.
No z tej strony akurat stanąłeś, gdzie nie ma fryzury.
Aha, kurde, bo mi wiadomo te kłaki, co ją ogoliłaś na łyso.
<laughs>
<laughs> Takie kulki zrobiłaś, tak?
No i tu tak warkocz idzie. Ale ona ma tak licho, ma tak cieniutkie włosy, że myślałam, że tu lepiej wyjdzie, ale przynajmniej kark ma odsłonięty i koreczki takie.
Aha, no warkocz pod spodem widzę. Faktycznie. No, generalnie
<laughs>
takie... <laughs> No dobra, od 1 do 10 daję takie no 5, no.
Kurwa. Dobra, no masz prawo, nie?
5. Mi
Łeb wdepła w ciepłe główienko.
się bardziej podobają, jak są takie tutaj, nie?
A, no spokojnie, no to na innym koniu, nie?
Takie wiesz, na przykład takie siatki albo coś, nie?
No ja wiem, ale chciałam próbować, żeby miała kark odsłonięty, tak byłam ciekawa. Przez te włosy ma... No przez tą sytuację z włosami ma tak mało tych włosów, to chciałam jakoś, wiesz, to oszukać, nie?
Aha. Oni wiedzą jaką sytuację?
No.
Aha.
Jakby co, dodałem właśnie odcinek na kanał.
<laughs> Ja się kręcę.
<laughs> Znowu promocja. <laughs>
Ale ogon mi się też podoba. Ej, bo się miotałam z tym ogonem, ale finalnie mi też się podoba.
Tak, ogon zarobiście ci powiem. Ogon lepiej niż grzywa.
No, nadrobiłaś ogonkiem. Kama.
Ekstra.
Tylko to ciekawe, czy będzie tak, jak Albert mówił, że jak się walnie, to się wystraszy, bo jak z bata by dostał.
Aha, zobacz, żuk gnojak. Daj go na odcinek. Za ziomka.
Ej, będzie lepił.
To jest ten?
<laughs> Nie?
Nie wiadomo.
No chyba tak, skoro jest tutaj.
Dobra.
Tadam. Tadam. Ale widać, że ma coś splecione, co nie?
Coś tam widać, no.
<laughs> No i tak w całości.
<laughs> Jak se obracasz tego konia, ty.
Daleko. Na koniec cała kama. O, tak.
Gdzie mam stać, bo już nie wiem.
Ten gnojownik widać tu?
<laughs> Masz miniaturkę teraz, jak ziema.
Ej.
<laughs>
Mi się tam podoba. Jak na pierwszy raz.
Nie no, wiesz, no zawsze jest jakaś robótka, nie? A gdzieś ten halter zawiązała, niech cię gęś kopnie.
Inne przynajmniej coś innego.
Trochę ciaśniej mogłaś.
Dobra, szykujemy ją na trening. Będzie na niego.
Co?
Jeśli jesteście teraz zawiedzeni, że pokazałam tylko jednego konia, jest to wina tego pana, bo powiedział, że będzie odcinek za długi.
No dodaj sobie 3, a potem możesz jeszcze taką serię sobie robić i sobie eksperymentować.
A w ogóle to może w międzyczasie możecie mi podrzucić pomysły na fryzury.
No, zobacz, jak się fajnie rozwinie.
Może macie coś lepszego, bo widzicie, no ona ma cienkie włosy i to wyszło tak, nie? <laughs> I ja jeszcze nie umiem, nie? Do tego. Może macie jakieś lepsze TikToki. I może przetestuję TikToki, które wy mi wyślecie. To jest też jakiś pomysł.
No.
Bo mam dwa inne i ja nie mam kompletnie, bo ja przysięgam, ja tego nie robiłam. Po prostu nie oszukuję was, nie robiłam tego. To jest mój pierwszy raz, także prośba do was, żebyście podsyłali mi pomysły na Instagramie, na TikToki.
Mogę się pierdzielić?
Ale szybko.
Podsyłajcie jej pomysły z takimi podobnymi końmi, bo Marii sobie szuka grzyw, które są takie i potem idzie do naszych koni, które mają takie grzywy.
<laughs> Ja już im mówiłam na początku.
Czemu ta fryzura mi nie wychodzi?
<laughs> Także mam nadzieję, liczę na was, bo już nieraz nam pomogliście. No cóż, no skoro tak wyszło, myślę, że mam nadzieję, że to jest jakiś sensowny odcinek z tego. Dziękuję wam za oglądanie. Na koniec jeszcze wam na chwilę pokażę kamę. No i do zobaczenia w następnym TikTokowym, fryzurowym odcineczku. Pa!